Trzecia stylizacja o charakterze wieczorowym, bardziej eleganckim. Postawiłam tutaj na monokolor, czyli wszystkie rzeczy są w tym samym kolorze. Mamy koszulę, garniturowe spodnie i marynarkę. Wszystko w kolorze takiej trawiastej zieleni.
Trochę jestem przerażona tym kolorem, ale chętnie zobaczę, jak będę w tym wyglądać.
No to proszę bardzo, to jest dla ciebie.
Dziękuję.
Proszę bardzo, mokasyny. No i jak?
Myślę, że to jest bardzo odważne posunięcie.
To jest właśnie, widzisz, taka klasyka podana w bardziej odważnym wydaniu.
Tak.
Postawiłyśmy na ten mocny kolor, żeby dodać ci energii.
Zaczyna mi się to podobać, jak się widzę w lustrze.
Ja bym chętnie tutaj spróbowała buty na obcasie.
Bardzo chętnie.
No, są niezłe. No świetnie wyglądasz. Co myślisz o tych butach?
Wyglądają świetnie. Ja się nie spodziewałam czegoś takiego, że mogę tak wyglądać.
Taki garnitur, zwłaszcza w takim mocnym kolorze, on jest zarezerwowany dla silnych kobiet. Właśnie takich silnych jak ty. Za nami trzy stylizacje, w których chciałam ci dodać trochę elegancji, mocy, charakteru. Udało mi się?
Tak, jak najbardziej. Ja szukałam tego stylu, bo ja przez całe życie ukrywałam ten styl.
Mhm.
Właśnie przez to, że ja pochodzę z małej miejscowości, że jestem lesbijką, no to całe życie byłam taka poukrywana. I teraz właśnie jako dorosła osoba jestem przedsiębiorcą, jestem, wiecie, silną kobietą i wreszcie jestem w stanie to pokazać. Także dziękuję.
Wyglądasz świetnie. Obiecaj mi, że się będziesz tak nosić, bo to totalnie do ciebie pasuje.
Rewelacja, dziękuję.
W trzeciej stylizacji postawiłam na elegancję w nieoczywistym wydaniu, czyli garnitur w kolorze soczystej zieleni. Szerokie spodnie z wysokim stanem podkreślają zgrabne nogi Ani. Dodatek żakardowej koszuli z połyskiem sprawia, że całość wygląda bardziej kobieco.